Chcesz zwiększyć swoje umiejętności pracy w Gimpie, tworzyć profesjonalne i bardziej zaawansowane projekty? Ten kurs pomoże Ci to osiągnąć. Cześć, ja nazywam się Błażej Witkowski i zawodowo zajmuję się tworzeniem i edycją grafiki. W tym kursie podzielę się z Tobą moimi najlepszymi trikami, poradami i sprawdzonymi technikami, które pomogą Ci wycisnąć maksimum możliwości z GIMP. Dowiesz się, jak tworzyć świetnie wyglądającą, nowoczesną grafikę, która z pewnością spełni oczekiwania Twoje i Twoich klientów. Nauczysz się przygotowywać grafikę od podstaw, jak i edytować gotowe już zdjęcia. Przejdziemy przez lekcje, które pozwolą Ci na bezproblemową edycję i retusz fotografii portretowych, tworzenie efektów tekstowych, uzyskiwanie ciekawych rezultatów kolorystycznych, czy tworzenie tekstur i obiektów. Pokażę Ci, jak stosować popularne efekty, np. mała planeta, rozpad, zamiana twarzy, wyskakujące zdjęcie, efekt HDR czy efekt 3D i wiele innych. Do kursu dołączam pliki, z których korzystałem podczas szkolenia, tak abyś w łatwy sposób mógł przećwiczyć wszystko, co pokazałem w lekcjach. Pliki będziesz mógł łatwo oczywiście modyfikować i szybko tworzyć na ich bazie własne projekty. Jeżeli chcesz poznać zaawansowane możliwości GIMP, zwiększyć efektywność swojej pracy i tworzyć lepszą grafikę, zachęcam Cię do udziału w tym szkoleniu. Z pewnością tego nie pożałujesz. Do zobaczenia w kursie.